Mamy pierwsze w tym roku w Polsce ognisko wirusa ptasiej grypy. To gospodarstwo w gminie Wohyń w województwie lubelskim. Padło kilkadziesiąt tysięcy indyków. Obszary zapowietrzone i zagrożone obejmują dwa powiaty. Sytuacja jest trudna, bo w tych rejonach działa wielu producentów drobiu. Michał Hetman.
Lisiowólka, gmina Wohyń. Nowoczesne gospodarstwo, pełna bioasekuracja. Niestety to nie pomogło. Wirus ptasiej grypy dotarł do pomieszczeń gospodarczych, w których hodowano indyki rzeźne.
Znajdowały się indyki w dwóch obiektach, w sumie trzydzieści tysięcy sztuk.
Wszystkie padły?
No niestety tak, wszystkie padły.
Wszystkie padłe indyki zostały wywiezione i zutylizowane. Sytuacja jest wyjątkowo trudna, bo w Wohyniu z hodowli drobiu żyje wiele osób.
Obawialiśmy się tej ptasiej grypy tutaj od dłuższego czasu, ponieważ na terenie gminy Wohyń mamy dziesięciu hodowców takich dużych drobiu, mamy dziesięć takich ferm.
Wojewoda lubelski wyznaczył już obszary zapowietrzony i zagrożony.
Dotyczą one dwóch powiatów, powiatu radzyńskiego i powiatu bialskiego, zarówno jeśli chodzi o obszar zapowietrzony, jak również obszar zagrożony.
To oznacza zakaz przewozu drobiu, sprzedaży mięsa drobiowego i jaj na targowiskach, a także transportu mięsa drobiowego z rzeźni bez zgody lekarza weterynarii. Wirus ptasiej grypy przenoszony jest przez dzikie ptactwo, stąd tak bardzo ważne jest przestrzeganie zasad bioasekuracji. Przetrzymywanie słomy i paszy w zamkniętych silosach, niewpuszczanie do drobiu osób postronnych to A B C bezpieczeństwa.
Jest to wirus wrażliwy na detergenty, wirus, który jest wrażliwy na podstawowe środki dezynfekcyjne. Czyli jeżeli zachowujemy przy obsłudze ptaków te podstawowe zasady higieny, na pewno w znacznym stopniu utrudnimy przeniesienie wirusa.
Będzie wsparcie finansowe dla poszkodowanych producentów.
Za sztuki te, które padły, jest rodzaj takiej zapomogi w wysokości minimum siedemdziesiąt procent wartości rynkowej, natomiast na razie nie wynika potrzeba utylizacji żywych ptaków. Jeżeli nie dojdzie do rozprzestrzenienia się ptasiej grypy na inne kurniki, ale jest tutaj taka nadzieja, ponieważ są one w dalszej odległości, w związku z tym tutaj raczej tego typu sytuacji nie będzie.
To pierwsze tegoroczne ognisko wirusa H pięć N osiem w naszym kraju. W ubiegłym służby weterynaryjne wykryły pięćdziesiąt ognisk. Najwięcej w Wielkopolsce.